Więc cię wyręcę.
O, dziękuję.
Puchary wznieśmy za gumisiów szczęście. Niech im się wiedzie w gumisiowym lesie. Co dziś na górze, spaść musi jutro.
Witajcie na kanale PoLeCaMy.
Niech o podłogę puchary stukną.
Zapraszamy do oglądania.
Ho, ho!
Bieda!
Tarapaty!
Nieszczęścia!
Ojej, jak wy się zachowujecie?
A teraz pora na nasze tradycyjne gumisiowe potrawy, specjalnie przygotowane na tę okazję przez Bunię. Ananasowy gumiś!
Tak! Zamiana!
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 Powiedz, Sani, po co się to robi?
Nie wiem, nie wiem.
Przepraszam, księżniczko, czy mogłabyś mi podać kawałek albo nie? Ma się oko.
Księżniczko, czy mogę dla ciebie rozłupać orzech?
Proszę, Grafi.
Chciałabyś jeszcze jeden?
Widzisz, co mam w ręce? Patrz!
O, brawo, brawo, brawo!
To gumisiowa tradycja.
Dość! Co się tu dzieje?
Ależ, Sani, robimy to, co każe księga obyczajów, prawda?
No, tak.
Ciekaw jestem, czy przeczytałaś ją do końca.
Nie, nie całkiem.
Coś podobnego. Zaufaj mi, ja załatwię sprawę tak, żeby nikt nie zauważył.
O, dobrze.
A teraz pozostał nam ostatni tradycyjny obyczaj. Ty go spełnisz, ponieważ jesteś gospodynią przyjęcia.
Zgoda, z przyjemnością.
Do obowiązków gospodyni należy wylanie wiadra koncentratu z gumi jagód na głowę najlepszej przyjaciółki.
O nie, nie mogę. Musisz to! Gumisiowa tradycja! Gumisiowa tradycja! Nie mogę!
Czy to znaczy, że nie jestem twoją najlepszą przyjaciółką?
Chciałam zrobić na tobie wrażenie i zmienić to zwyczajne święto w wykwintne przyjęcie, ale nie panuję nad tym.
Tak bardzo przepraszam!
A więc niechaj stanie się zwyczajne.
Właśnie to chciałem usłyszeć. Wszyscy odprężają się.
Sunny, jest wspaniale. Wiesz, dawno się tak nie bawiłam.
Naprawdę?
Tak! A teraz, żeby udowodnić, że jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami...
<laughs> Oto najzabawniejsza z gumisiowych tradycji.